Dopiero jak kupię Lambo. E, to oznacza, że nigdy go nie założę. Nie kupię nigdy Lambo.
Już to wiesz teraz.
E, no chyba bym, żebym miał, wiesz, jakbym miał, myślę, tak z czterysta milionów na koncie, to bym kupił sobie Lambo.
No to już niedaleko.
<laughs> No nie, to wiesz, daleko raczej, bo kwestie wartości to jest co innego niż posiadanie na koncie, tak? Ja już byłem tyle od kupna.
Lambo.
Tak.
Ale co, Urus? Huracan?
Nie, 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 nie.
Awek? Czy coś z klasycznego?
Um, Aventador miał to być, yy, miał to być yy, S V J Aventador.
S V J.
Byłem już naprawdę bliski kupna, ale uznałem, że kurczę. Wyobraziłem sobie tą sytuację, że mam tego, ma, ma, mam tego Aventadora, wiesz, w garażu.
Mhm.
No i tak sobie myślę, dobra,
Co potem?
co ja z nim zrobię? Pojadę gdzieś, ale przecież to niewygodne, nie?
No, na twoje plecy to rozumiem.
<laughs> Niewygodne, no i tak, dobra. No to, żeby się pokazać, ale w sumie, gdzie ja jeżdżę, żeby... Ja nie jeżdżę, żeby się pokazać, bo mnie to jeszcze bardziej, wiesz, no... Jak, jak jeżdżę gdzieś Merolem, to już mnie wszyscy widzą, to już nie muszę, nie muszę mieć Lambo, tak? Jak chcę, żeby ludzie na mnie patrzyli. A i tak teraz nie chcę tego. Chcę, chcę, chcę bardziej mieć, wiesz, incognito.
Okej.
Więc drugi powód, żeby go nie brać. Później koszt, tak? Kolejny powód, żeby go nie brać. No ale dobra, tak się zastanawiam, okej, finalna rzecz. Czy jak kupię to auto, to je kiedyś sprzedam drożej? Może być różnie. Raczej nie, chyba żeby nie jeździło.
Oj, powiem ci, że tu kwestia złożona, bardzo musiałbym długo to rozpowiadać, ale w skrócie masz bardzo dużo szansy, jeżeli z salonu kupisz jakikolwiek Lamborghini teraz. Takie czasy są, że tym ba- to, to niewiele zmienia, wiesz.
<laughs> Ale nie, jak nim jeździsz i użytkujesz raczej.
Yy, tak, znajomy ostatnio sprzedawał złotego S V J, yy, bańkę na, na czysto ma.
Tak? Tego, co jeździ po Krakowie?
Tak, tak, no, no, Kowal.
A. Tak wiele zbiegło się u mnie w głowie tych po prostu przeciw, że za na wadze ważyły za mało, nie?
Okej, rozumiem.
Jak już Lambo odstawiłem na bok, no to zastanawiałem się nad Teslą. Nawet zamówiłem Teslę i czekałem na nią trzy lata i w, w ostatniej chwili stwierdziłem, że jednak jej nie biorę i straciłem tam pięćset dolków chyba, bo to za... za...
Tak, tak, jest zaliczka.
No, no, no. Yy, I chciałem jeszcze sprzedać miejsce w kolejce, no bo się tyle czekało, trzy lata, ale nie znalazłem niestety finalnie kupca, że teoretycznie znalazłem, ale się później wycofali, więc a stwierdziłem, dobra, jestem.
Czyli Teslę też odpuściłeś?
Tesla X miałem yy, z tą nową kierownicą już yy, yy, z wersji Plaid, więc tą tysiąc, tysiąc, tysięcznokonną odpuściłem.
Mhm.
Yy, nie, przewi- nie, nie, nie wykluczam takiej opcji, że mm, może jak sprzedam Opelka, to sobie wezmę używaną jakąś Teslę, ale trójeczkę.
Jeżeli będziesz chciał pozbyć się kombinezonu Lamborghini, to możesz mi sprzedać.
Wiesz co, ja, ja chcę sobie zrobić yy, Takie miejsce z, z takimi itemami, które, na które głupio wydałem pieniądze, które w, w późniejszym rozrachunku okazało się, że były niezłą inwestycją.
Możemy się dogadać.
E, I myślę, że kombinezon będzie jedną z nich. Sobie tak chcę powiesić parę tych itemów, bo mam parę takich chorych, drogich rzeczy, jakieś drogie buty czy jakieś y, drogie kurtki, które już są teraz warte na przykład trzy razy więcej.
Tak, tak. Dokładnie.
Wiesz, kolekcjonersko do tego podchodzę, zbieram je i może kiedyś e,